Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym materiale chciałbym poruszyć dwa tematy. Pierwszorzędnie wielu z Was na pewno zadaje sobie pytanie, dlaczego zdecydowałem się właśnie na czarne wody, środowisko czarnych wód Ameryki Południowej. Spośród tak wielu różnych dostępnych do utworzenia akwarium stylów, regionów, ponieważ mamy pod względem wizualnym wiele znacznie lepiej może prezentujących się regionów. Mamy przecież afrykańskie jeziora, mamy, mamy Malawi, mamy Tanganikę, mamy Amerykę Środkową z dużymi pielęgnicami e, oraz rybami żyworodnymi. Mamy e, regiony wysp przy Australii, e, mianowicie tropikalne, słodkowodne jeziora na tych wyspach z tęczankami, również z rybami żyworodnymi. Mamy, jeżeli chodzi o samą już Amerykę Południową, mamy trzy regiony. Mamy przecież wody przejrzyste, mamy wody białe oraz właśnie czarne wody. Dlaczego zdecydowałem się właśnie na ten <clears throat> region? Pewnie wiele z Was zapyta. W dzisiejszym filmie chciałbym właśnie odpowiedzieć na to pytanie oraz drugim tematem, jaki, jaki pragnę poruszyć, jest czym tak naprawdę są czarne wody i czy tak w prosty sposób jesteśmy w każdym akwarium w stanie stworzyć czarne wody i kiedy to akwarium w rzeczywistości tymi czarnymi wodami tak naprawdę jest. Pierwszorzędnie, rozpoczynając pierwszy temat, dlaczego właśnie zdecydowałem się na ten region. Tak jak zresztą zapewne zauważyliście, co też po, po części jest widoczne w, w moich filmach oraz w komentarzach, jakie publikuję na, pod filmami wielu akwarystów, stosunkowo bardzo przykładam się do wymagań ryb, które znajdują się w zbiorniku. Mianowicie pragnę tutaj zaznaczyć, iż większość ryb, jakie posiadamy w akwariach, jest to, są to ryby hodowlane, które w, z naturalnym środowiskiem nigdy nic wspólnego nie miały, mianowicie ich przodkowie, którzy, którzy są kilka pokoleń, nawet kilkanaście od nich dopiero mieli cokolwiek wspólnego z naturalnym środowiskiem. Lecz fakt ten nie zmienia Lecz jakby nie zwalnia to z faktu, iż ryby posiadają również wymagania takie same jak ich naturalni kuzyni. Może są one bardziej złagodzone, może te wymagania nie są aż tak zaostrzone oraz radykalne jak właśnie ich kuzynów z naturalnego środowiska, lecz w dalszym ciągu jest to ten sam gatunek oraz ryby wymagają po prostu określonych czynników, e, takich jak występują w naturalnym środowisku. Ryby w naturze nie bez przyczyny znajdują się właśnie w takich miejscach, które właśnie zasiedlają, ponieważ są to najbardziej, najbardziej optymalne warunki, w których się po prostu one najlepiej czują. Gdyby odpowiadały im inne parametry wody, inny styl środowiska, w, na, na pewno część ryb, która by dostała się czy to do polskich wód, czy to do innych wód, bez problemu by się w nich zadomowiła oraz byłaby w stanie bez jakiegokolwiek problemu funkcjonować. Lecz jeżeli wiele gatunków jest endemitami, i to nie jest nie tylko i wyłącznie z przyczyny człowieka, ponieważ zostały ich naturalne środowiska zniszczone, lecz tak naprawdę z po prostu kwestii naturalnych, oznacza to, że określone wymagania co do parametrów wody, co do stylu środowiska, co do określonego czynnika są po prostu najlepszymi warunkami, w jakich ryba jest w stanie funkcjonować. Więc przechodząc po tym wstępie, dlaczego zdecydowałem się właśnie na ten styl akwarium, pragnę tutaj zaznaczyć, iż od samego początku tak naprawdę w mojej akwarystyce podobały mi się ryby pochodzące z Ameryki Południowej. Po prostu w kwestii wizualnej, w kwestii gustu, pod względem zachowań, w samej aparycji najbardziej po prostu mi się podobały. Od zawsze pasjonowały mnie, tak jak wiecie, pielęgnice, przede wszystkim skalary. Od zawsze chciałem mieć ziemiejady, lecz do tej pory nie miałem na tyle dużego akwarium, by móc właśnie ryby z tego rodzaju posiadać. Zawsze lubiałem styl ryb stadnych pochodzących z Ameryki Południowej. Kirysy sumokształtne zawsze mnie pasjonowały, zbrojniki również oraz ogólnie wszystkie ryby krążące wokół środowiska Ameryki Południowej zawsze mnie ciekawiły i zawsze górowały ponad innymi biotopami, właściwie środowiskami, ponieważ środowisko a biotop to są dwa bardzo rozległe terminy.
Znacznie bardziej górowały nad innymi gatunkami, z którymi próbowałem. Próbowałem z Tanganiką na początkach mojego kanału. Próbowałem z regionami azjatyckimi. Próbowałem też z Ameryką Środkową. Raz próbowałem na krótki czas tak naprawdę z wyspami Borneo, lecz w ostateczności zdecydowanie nie był to mój gust. Nie czułem satysfakcji z obserwacji tych ryb, po prostu nie ciekawiły mnie one, nie ukrywając. I w dalszym ciągu zawsze w tych zbiornikach wracałem do tej Amazonii. Wracałem właśnie do tych e, czarnych, może nie do czarnych wód, ponieważ właśnie z tym regionem jeszcze nie miałem styczności, ale zawsze wracałem właśnie do kontynentu Ameryki Południowej. Tak jak wiecie, zresztą poprzednio to wspomniałem, staram się coraz bardziej w stu procentach stawiać na nacisk na wymagania ryb, tak jak zresztą dlaczego tak naprawdę wspomniałem już to w, we wstępie. A w związku z tym, iż ryby, które mi się podobają, akurat są to ryby pochodzące właśnie ze środowiska wód czarnych Ameryki Południowej, więc aby stworzyć akwarium, w którym będą się one najlepiej czuły, w którym po prostu będą miały one najlepsze środowisko, w którym mogą do funkcjonowania, po prostu musiałem ukierunkować się na kierunek Ameryki Południowej, konkretnie właśnie czarnych wód. Może dla wielu zbiornik ten, bardzo wielu osobom, którzy chcą jakby stworzyć akwarium w stylu Ameryki Południowej, bardzo trudno jest przekonać się do tego, ponieważ w kwestii wizualnej dla wielu może być to szokiem, iż coś takiego można trzymać w domu, takie akwarium w stylu bagna. Pewnie wiele osób twierdzi, że to wszystko śmierdzi, to wszystko gniją te liście, po prostu ten styl akwarium jest po prostu nieestetyczny. Chciałbym poprzez te filmy nieco obalić ten mit, ponieważ po pierwsze, jeżeli w naturalnym środowisku ryby w tym, w takim środowisku funkcjonują oraz to jest najlepsze środowisko, tak jak wspomniałem wcześniej we wstępie, więc jest to odpowiedni region właśnie dla tych ryb. Po drugie, w akwarium może jest to rozgraniczenie, wiadomo, między zbiornikiem zamkniętym a naturalnym środowiskiem, lecz w zbiorniku dzięki czynnikom takim jak filtracja jesteśmy w stanie stworzyć również kawałek wycinku naturalnego środowiska.
Więc tak jak mówię, podsumowując, chcąc stworzyć jak najlepsze warunki, <clears throat> zdecydowałem się właśnie na ten region. Od zawsze próbowałem tak naprawdę rozpocząć przygodę z czarnymi wodami e, oraz często błędnie określałem swoje akwaria jako czarne wody, e, ponieważ zarówno ja poprzednio, jak i wiele osób obecnie twierdzi, iż e, umieszczając w akwarium kilka korzeni, e, kilka szyszek olchy, dwa liście katapangu oraz posiadając ryby z Ameryki Południowej, możemy twierdzić, że akwarium jest idealnym dla nich zbiornikiem oraz jest to po prostu już środowisko czarnych wód. No niestety jesteśmy tutaj w tej chwili w błędzie. Nie ukrywam, iż pragnę podkreślić, iż ja dopiero zaczynam również przygodę z Black Water oraz to akwarium jeszcze w mojej opinii oraz na pewno w odczuciu osób, które posiadają ten styl akwarium już dłużej, jeszcze stricte Black Water nie jest, lecz staram się jak najlepiej to po prostu odzwierciedlić, aby stworzyć jak najlepsze warunki właśnie dla ryb. Lecz przede wszystkim tak naprawdę teraz pragnę nieco przejść do drugiego tematu. Czym tak naprawdę jest Black Water, czy tak naprawdę prosto jest je stworzyć. Ponieważ tak jak mówiłem poprzednio, samo Black Water nie jest kilkoma korzeniami w akwarium oraz umieszczeniem w zbiorniku, w zbiorniku szyszek oraz kilku liści. Przede wszystkim zarówno środowisko czarnych wód, jak i inne środowiska Ameryki Południowej oraz nie tylko, ponieważ tyczy się to również Tanganiki, Malawi, czy nawet po części na pewno zbiorników słonowodnych. Czym tak naprawdę różnią się te wszystkie akwaria? Tak priorytetowo, co jest tak naprawdę rozróżniającym je czynnikiem? Ponieważ nie jest to, moim zdaniem przynajmniej, nie są to dekoracje oraz wszystkie czynniki wizualne, ponieważ one powstają również pod wpływem parametrów wody oraz samej wody, która w niejaki, właśnie w ten sposób wpływa na to środowisko. Ponieważ w Tanganice na pewno regiony by wyglądały inaczej w momencie, gdyby woda była o innych parametrach, gdyby woda nie była aż tak twarda, rośliny by na pewno gęściej tam i intensywniej w tych regionach rosły. Gdyby na przykład właśnie w Ameryce Południowej woda była w bardziej przystępnych parametrach oraz w regionie dookoła właśnie panowałyby inne regiony, na pewno by samo środowisko wodne wyglądało zupełnie inaczej. Oraz tyczyć to właśnie innych biotopów oraz regionów również. A mianowicie właśnie już drugi raz wspomniane dzisiaj parametry wody odgrywają najważniejszą rolę i to właśnie na ich podstawie jesteśmy, myślę, w stanie mm, określić, e, jakim stylem jest nasze akwarium, oraz dopiero później inne czynniki również bardzo ważne, ale pierwszorzędnie są tak naprawdę parametry wody oraz to właśnie, jak ta woda wpływa na środowisko życia naszych ryb, ponieważ mając odpowiednie parametry wody jesteśmy w stanie o wiele ułatwić sobie właśnie rozpoczęcie przygody z zarówno z tymi parametrami. Więc mianowicie, jeżeli chodzi o czarne wody, parametry te są bardzo radykalne, ponieważ na pewno wielu z Was już wie, iż jest to stricte woda bardzo kwaśna. Mianowicie pH waha się w bardzo dużym rozgraniczeniu, mianowicie aż od trzech i pół do sześciu, więc jest to już tak naprawdę praktycznie kwas, że tak to można określić. Jest to poniżej skali neutralnej, ponieważ neutralna skala to sześć. Poniżej mamy oczywiście środowisko kwasowe, powyżej sześciu mamy oczywiście środowisko zasadowe. Jeżeli chodzi z kolei o temperaturę wody, waha się ona od, w zakresie od dwudziestu dwóch do dwudziestu ośmiu. Z kolei twardość węglanową mamy poniżej jednego stopnia. Jeżeli chodzi o mój zbiornik, pragnę tutaj przedstawić moje parametry. Temperatura wody wynosi tutaj dwadzieścia sześć stopni. P H wody jest na poziomie, obecnie jest na poziomie pięć i pół. Z kolei twardość węglanowa jest na poziomie jeden. Właśnie takie parametry były konieczne do uzyskania tego zbiornika oraz w jaki sposób mianowicie to uzyskać będę mówił w kolejnych materiałach. Lecz tak jak mówię, dodając do samego akwarium kilka korzeni, szyszek czy liści, nie sprawimy, iż te parametry w ten sposób nam się ustawią. Same szyszki oraz związki humusowe w niewielkiej ilości nie znaczą praktycznie dla parametrów wody nic. Dla samych ryb nie jest ważne, aby ta woda miała kolor herbaciany, tak jak to właśnie było w czarnych wodach, oraz aby ta, ryb, ta woda była po prostu taka ciemna. Najważniejsze, aby ta woda po prostu była e, odpowiednio kwaśna, ponieważ właśnie te ryby pochodzą z takiego, a nie innego e, środowiska.
Kolejne pragnę tutaj zaznaczyć w kwestii informacyjnej, jeżeli chodzi o lokalizację właśnie tego pojęcia właśnie czarne wody, ponieważ na pewno jak też wiecie, nie tyczy ono się tylko i wyłącznie samej Ameryki Południowej. Mianowicie mianem czarnych wód określamy ekosystemy Ameryki, zarówno Ameryki Południowej, mianowicie konkretnie uściślając rzek takich jak Rio Negro, Rio Cururu, Rio Arapinus, Rio Icana oraz Rio Tife oraz licznych dopływów tych wód. Więc tak jak często jest wspomniany fakt czarne wody Amazonii, może nie do końca, nie do końca, przepraszam bardzo, odnoszą się z prawdziwym po prostu zwrotem, ponieważ Amazonia często ogólnikowo jest odnoszona do całego kontynentu Ameryki Południowej, co jest kompletnie błędnym określeniem, ponieważ tak jak wcześniej wspomniałem, w tych wodach, w tych rzekach właściwie występują właśnie, właśnie wspomniane dzisiejsze tytułowe czarne wody. Warto jednak wspomnieć, iż czarne wody występują również na kontynentach takich jak Azja, konkretnie uściślając podmokłe torfowiska Malezji, w Afryce, mianowicie bagna Konga i Ameryce Północnej, mokradło Meksyku i Florydy. Tak jak widzicie, nie jest to określenie i uściślenie tylko i wyłącznie do Ameryki Południowej, lecz jest to, jest to stosunkowo rozbieżny tematyka i występuje tak naprawdę w ogromnej części regionów, regionów świata. Również tak naprawdę nie ukrywam, iż w wielu polskich jeziorach w kwestii wizualnej również przypominają one black water, choć jeżeli chodzi o parametry wody, nie są one aż tak radykalne. W kwestii wizualnej również to black water przypomina. Lecz dlaczego nie wspomniałem wcześniej, dlaczego właśnie polskie wody nie są regionem black water? Ponieważ w mojej opinii oraz wielu akwarystów, z którymi również w tej sprawie dyskutowałem, wyznacznikiem są właśnie wspomniane już wielokrotnie w tym materiale parametry wody. Polskie wody nie mają aż tak radykalnie kwaśnych parametrów jak wody wspomniane przed chwilką, więc wyznacznikiem tutaj właśnie to nie jest. Więc tak jak mówię, Akwarium Black Water wyznaczamy na podstawie parametrów wody. Kolejne materiały będą przedstawiały inne cykle na temat właśnie Black Water oraz myślę, że może uda mi się przekonać choć kilku, kilkoro z Was, aby stworzyć bardziej naturalne środowisko, ponieważ w rzeczywistości również poprzednio byłem takim e, zwolennikiem faktu, iż czarne wody to takie bagno w akwarium, takie w kwestii wizualnej brzydki zbiornik, w którym wszystko na pewno ta woda śmierdzi, gnije oraz w jaki sposób to można coś takiego trzymać. Lecz tak naprawdę z czasem udało mi się przekonać właśnie do tego stylu akwarium i naprawdę jestem zadowolony, ponieważ nie ukrywam, iż posiadając te same ryby, ponieważ tak jak wiecie, ryby, które tutaj posiadam, w dziewięćdziesięciu procentach są to ryby z akwarium sto osiemdziesiąt litrów i z akwarium dwieście litrów, które posiadałem poprzednio. E, mogę zaobserwować zupełnie inne zachowania tych ryb, zupełnie w, kompletnie w inny sposób ryby mi się w obecnej chwili zachowują niż w poprzednich akwariach. I nie jest to kwestia tylko i wyłącznie zmiana, zmiany rozmiarów akwarium, ale też przede wszystkim stylu oraz y, zachowań. E, najprostsze, najbanalniejszy tak naprawdę przykład, który tutaj pragnę em, odwołać. Często wspominamy oraz często słyszymy, iż neony czerwone nie pływają w ławicy, a w naturalnym środowisku pływają i dlaczego w akwarium tak się nie dzieje. No, pragnę tutaj zauważyć, iż właśnie jeżeli stworzymy tym rybom naturalne warunki, te ryby zachowują się znacznie bardziej naturalnie oraz właśnie trzymają się grupy. Również na przykład Corydoras arcuatus, który tutaj posiadam, nie jest rybą, która trzyma się stricte i wyłącznie dna, lecz jest w stanie w ławicy pływać w toni wodnej, co również można zaobserwować w naturalnym środowisku. Pomijając już fakt nawet naturalnych zachowań skalarów, które pomimo tego, iż są rybami hodowlanymi oraz nie są to stricte ryby dzikie, mogę zaobserwować tutaj znacznie inne relacje między tymi rybami i w rzeczywistości widać zachowania stadne tych ryb, ponieważ ta pielęgnica jest rybą ławicową i mogę zaobserwować grupowe zachowania tych ryb, co obala jednocześnie mit, iż ta ryba jest rybą, która powinna być hodowana w parach. Kolejna, kolejny fakt, który mam nadzieję, że uda mi się tak naprawdę zaznaczyć to, iż tą różnicę w zachowaniach ryb.
Pielęgnica z rodzaju Clytia Acara Maroni, którą również tutaj posiadam, często jest określana faktem ryby bardzo spokojnej, ryby wręcz strachliwej, nie wchodzącej w konflikty z innymi rybami. A tak naprawdę, jeżeli jesteśmy w stanie za-, zapewnić tej rybie mm, odpowiednie warunki, jesteśmy w stanie zaobserwować pełnię zachowań tej ryby. W rzeczywistości ta ryba jest w stanie naprawdę pokazać e, swoją, swoje zachowanie oraz swoje ubarwienie e, oraz nie jest taką spokojną rybą, ponieważ nie pozwoli sobie tak naprawdę w kaszę dmuchać nawet kilkukrotnie e, większym od siebie e, rybą. Jest, jest w stanie się im po prostu zdecydowanie e, postawić oraz e, nie ukrywam, że jest to zupełnie inna ryba, którą posiadałem wcześniej w akwarium o innych parametrach oraz w akwarium w innym stylu. A więc myślę, że te kilka y, przykładów, które tutaj po-, przywołałem, ponieważ wręcz powiedziawszy jestem w stanie zaobserwować te zachowania bardzo wielu ryb. Jeszcze jedną kwestię chciałbym tutaj przywołać, ponieważ myślę, że to również jest fajny wyznacznik. Sum, tak zwany drewniak, popularnie tak zwany, który poprzednio posiadając go w akwarium sto osiemdziesiąt litrów, rybę tę widziałem trzy razy, przy tym dwa przy restartach tego, tamtego akwarium oraz trzeci w nocy przy karmieniu około trzeciej, kiedy wróciłem do pracy i właśnie na noc rybom dałem pokarm. Trzykrotnie udało mi się tylko tą rybę zaobserwować. Teraz, kiedy mamy tutaj parametry wody inne, styl akwarium jest inny, różnica w oświetleniu oraz wielu innych czynnikach, w naturalny sposób jestem w stanie zaobserwować tę rybę funkcjonującą normalnie, nie ukrywającą się, nie zakopującą się na całe dnie w piasku. Jestem w stanie zaobserwować, jak te sumiki właśnie pływają normalnie. Owszem, są one stosunkowo flegmatyczne, lecz wynika to z natury tych ryb, lecz nie ukrywają się, nie, nie ma czegoś takiego, iż ta ryba mm, po prostu się zakopie w piachu i, i jej po prostu ryby nie ma. Rybę normalnie jestem w stanie zaobserwować, ponieważ czuje się ona komfortowo, czuje się ryba, ryba, ryba czuje się bezpiecznie, ponieważ ma otoczenie, w którym czuje się naturalnie, parametry wody, które są po prostu umożliwiają tej rybie naturalne zachowanie. Także to, było, to by było na tyle w tym materiale. Dziękuję Wam wszystkim serdecznie za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych materiałach z tematyki Blackwater. Dziękuję. Arranger Fish. Na razie.